Czołem. W następnej odcinku przygód z Bobkiem. Ogólnie to jest zajebiście, bo tak jak w ostatnim odcinku mówiłem o tym, że łowię te ryby. No i przez jakiś czas, kurde, no nie za bardzo. Nie mogłem złowić, bo nie miałem odpowiedniego haczyka. Ale ktoś się tutaj bawił niedawno i po prostu zostawił haczyk taki. Znalazłem go. No i kurde, wdupiłem tam dżownicę sobie. No i zaczły dawać. Brać, nie? No, ja wam to pokażę w ogóle. Co złowiłem. Tylko kurwa za bardzo, wiesz jak, muszę uważać, bo jak kurwa ktoś zobaczy, że ja tu łowię, to mi łeb upierdolą, kurwa, bo dostanę kurwa kolegium, kurwa, chłopie, za to. Do 5000, kurwa, tego jest, kurwa, mandatu. Zobaczcie sobie sami. Tutaj są karasie, tylko one już zdechły, bo po prostu chyba się wystraszyły, kurwa. One są już w ogóle drętwe, ale chuj. Filety będą z nich, kurwa, a głodny jestem jak chuj, kurwa. Nic nie jadłem przez cały dzień, kurwa. Poszłem tam załadować telefon i byłem, kurwa, w sklepie i kupiłem ten, zioła peruwiańskie. Tak, kurwa. Zioła peruwiańskie. <laughs> Tak wyglądają. Kupiłem zioła peruwiańskie. Takie. O. A ten jest ten, co pokazałem wam, to ten jest największy. Zioła peruwiańskie kupiłem, o, taki. To są okonie, no. A podobno większe są tu ryby. I tego, i kurwa chuj. Ja teraz będę kurwa patroszył. Ja wam to też pokażę, nie? I zjem je kurwa na ten, na grilla. Wdupię je fajnie kurwa z cytrynką. Zajebiste będą. No.